Leci live już. Już jest. Włączę sobie tylko Spotify'a.
Jo. Sim papa palodila ani nani. Nie masz live'a w grze.
Zaraz będzie.
No, zamknięty.
Dobra, nie mów tak.
Go, go. Co to za jakąś piosenkę? O, jest!
Panie, to Simpa Papalodylam piosenkę jest, nie wyzywaj.
No weź sobie ten miecz jakby sprzedaj. Albo nie, nawet
Po co? Ja sobie będę go losował i losował.
Ale no ten...
Tu, że kasy nie mam, to nic, to się zarobi kiedyś. Mm. Ej!
Opublikuj.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie! Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze nie. Czy ja muszę sobie tu wysłać, sobie to skopiować, to wkleić. Mm, czekaj! Ja cię kręcę, przecież ci Marcinek mówię. Dobra, bierz już, wysyłaj.
Nie zajmuj ze mnie, nie zajmuj się wszystko.
I teraz piętnaście osób, tylko pięć osób bije. Maksymalnie.
No i tak. Się robi z pasji dla widzów.
Ej, nie masz... Czemu jest tak mało tego rzeczy na rynku?
No bo to rapy.
Dobra, nie wyzywaj rapów. Masz bana zero. Dzwonię do Mikolsa. Do Nosarca dwa. E, mogę na ja?
Przelał ci coś.
A.
No, dwadzieścia k. Dobra. Mogę iść? Dzięki. Ja mam czterdzieści tysięcy na koncie. Masz. Daj, daj stówkę, ja to ci podwoję.
Nie, nie.
Dawaj, ja jestem kręciorkiem. Na zwykłe. No, pisz, że za mało.
Dobra, czekaj, czekaj. Czekaj! Gdzie u mnie link?
Dobra, kręć już.
No czekaj.
Wywalone.
Bo ja nie wiem, czy dla cztery jajka, czy dziesięć jajek, czy osiem jajek. Czekaj, e, sobie zapiszę tylko. E.
Gdzie?
A człowiek chcesz mnie rozebrać?
Nie! Nie mów tak? Naraban. Mm.
Daj.
Losujemy. Ty jesteś pierwszy. Idziemy odchodzać z ciebie do jądra.
Ja?
Tak, jesteś pierwszy. Juan.
No i Kosik przegrywasz teraz.
No nie mów tak. Ej! Uuu!
Uuu, Sigma. Mianeczki na B.
Klepanie bobra.
Nienawidzę. Dobra, wygrałem.
Wygrałeś. Ej!
Skipuj.
O! Ej, ale były jeszcze takie, takie niepokojące.
Daj bez podatków, kolego.
Po, z podatkiem na biedna pan.
No to cztery tysiące się nie zrobi, ja mam trzy, dwa, szesnaście tysięcy teraz.
Niestety mnie to zbawi. Ile? trzydzieści, dwadzieścia, dwadzieścia, e, trzydzieści osiem ci wezmę. Mm, alo, alo.
To dwa tysiące mniej. Jedziemy, jedziemy, wszystko. No to mnie to małe kurwisko.
Co ty rapujesz tam? Cztery osoby są na transmisji na żywo. Zapraszam iść jakie sportowe bety. Przyjmuję bety o wartości milion, dwa miliony, dwadzieścia koła, trzydzieści koła.
No, z dwóch milionów wiedział, że sto tysięcy podatków to by było.
Aby, ej, a pamiętasz mieczyk mój? Znaczy nasz? Wiesz, może ktoś pójdzie. Nic nie preferuję, no ale...
No taki fajny mieczyk mam, jakby coś chciał.
Ja chcę zakład...
Taki... Napisz, że masz live.
Pięć osób na naszej transmisji. Ej, jak chcesz mój nick Bartki, okej. Po co mam ci dawać D C? D C? Masz przypięty w komentarzu na tym. Oj.
Napisz, że piszę cały czas o tym.
No nie, czekaj. Nie potrafię napisać Discord. To są jakiś dziki John?
No, jaki kanał?
Kurde, poszedłby coś. Kurde. Ja nic nie mam w sumie, wszystko przegrałem. Nie, nie chodźcie, nie po gamblingu, kasyno złe, kasyno by zniszczyło życie.
Trzy osoby na transmisji, panie.
Hmm. Moje multikonto, twoje multikonto.
Jak?
Już za późno live odpaliliśmy.
Dobra, wbije ktoś jest. Mm. Siedem lajków losuje trzydzieści kafli. Bo czemu nie?
Jesteś głupi.
Co on chce?
Co ci daj, nie?
Sranie. Ale on nic nie pójdzie. Ale węgierek leci w tle. pięćdziesiąt koła.
Uuu, ja idę.
Brat idzie na co or... Uj.
Moje cała kasa, co? Zostało mi cztery tysiące na koncie.
I na co, na co, na co idziecie, na co idziecie?
Dwie sumy. Suma zmianki.
Suma zmianki, propozycja numer jeden. I propozycja numer dwa.
Na co on chce.
Dobra, nie wiem. Co on jakiś dziki jest?
Tu tyle ja go tworzę.
Zwykłe zmianki to losujemy.
Kręć. Suma. Suma czy normal?
No. Jest tak. Kurde, jak on miał? E.
X, X. No X, X coś tam.
To.
X, X, A, D, on.
Jesteś pierwszy?
Pierwszy ja, drugi on. Trzeci on. Czwarty jest, widzisz, zgadza się. Czyli wygram. Pierwszy, jeden, cztery ja.
U, u, what?
Oj!
Wygrałem, jeden trzy ja. <clears throat> Wygrałem. piętnaście, trzy, dwadzieścia jeden, sześć i trzy.
Kusik był, kusik był jeden cztery, kusik był jeden cztery.
jeden trzy.
Nie, jeden cztery.
Oj, koncert.
Co?
Nieźle. Eee, czekaj, ile?
No tak.
dwieście dziewięćdziesiąt. Ej, dziewięćset mu chciałem przelać.
Czekaj, bo ja tu... Kusik, kusik pierwszy i...
Ej, chyba mam flashbacki.
Kusik pierwszy i czwarty.
Tak. Się wydawało, że byłem pierwszy, trzeci.
Pierwszy i czwarty. Sędzia wygra.
A nie, bo ja robiłem tą przepowiednię, że pierwszy ja, drugi. Kurwa. Jakie kasy już nie mam. Ej, X X coś fajnego beta?
Bez wartości. Fiu, fiu, fiu.
X X sześć to takie sportowe milion dwieście?
Milion. Uhuhu. Ej, troszkę, troszkę, troszkę.
Dzięki John Payne jeszcze dwadzieścia cztery razy więcej.
Kurde, brat to obliczył, szybki jest.
Taki becik mały. Oj, ile to war...
Ile warto w ogóle?
No to jest cztery dziewięć.
E, milion trzysta. E, sam mieczyk dziewięćset koła.
No milion trzysta, milion...
Jeszcze, no milion trzysta. Bo z książką zaklę...
No około, bo ma jeszcze ma powrotu, czyli jak zginiesz, to nie tracisz miecza, czyli po prostu daje ci P Q.
E, tego powrotu. F. To jest tak, jakbyś miał łaskawińca tylko na jeden przedmiot.
No. Spokojnie, cztery dziewięć to bije około cztery.
No milion trzysta go liczymy. Aż taki bogaty nie jestem, no nie wiadomo. Może babci pożyczysz?
A co masz niby?
Od sąsiada pożyczysz?
A możesz dać w itemach, pokaż co masz.
Od babci pożyczysz coś, to masz już pięć złotych. Na, a i jeszcze na lody dostaniesz dwie dychy.
Zamknij się.
<laughs> A nie mam nic.
Nie mam nic. A ile masz kasy?
<laughs> Jak mówię, że nie jest. A to dawaj pięćdziesiąt koła. Bo jest becik pięćdziesiąt koła, jeżeli wiesz. Wygrałeś tamtego, no to byś stracił tylko dziesięć kafli. Ja bym poszedł, no ale to this is my friend.
Tyle jeszcze miałem.
Mam dwieście koła prawie czeko. Uhuhu.
Ale pokaż taką czekoladówkę, może mi, może...
A pokaż tą czekoladówkę. Dziki John Event. Chce na sumo świnki. Już tak frestive. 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 Oj. Ej! Ej, ej, ej!
Ej, masz taką samą, tylko jeden procent mniejszy, dawaj o to.
Ej, czekaj, ja mogę pójść o tą czekoladówkę. Ja mogę pójść, bo mam taką samą procent większy i nawet tą samą runę. Czekaj, mogę ci ją pokazać. E... Oj, no, patrz.
No, procent więcej. Tam się różni z pićką.
Ten pro... Ciekawe. Jeśli chcesz, możesz o to pójść. Nie chcę?
Nie, no dawaj.
Kurde. Ale wiesz, na rapach już nikt nie gra. Jak stracisz kasę, no to wiesz.
Jak nikt nie gra, to jest wielki serwer, nie wyzwaj rapu.
Dobrze, nie będę wysyłał wielkiego Mikolsa oraz wielkiego Tobiasza.
Chyba nosacz, eee, misklik.
Nie, dobra, ban. Ban, perm. Mm, dzwonię do Tobiasza na Złotaj. Za wyzywanie kolegi. Dawaj. Panie, siedem osób jest, jest agresywnie, agresywnie. Ofensywa, ofensywa.
Na siedem like losowanie, pamiętajcie.
Nie, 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 ja bym polecał jak e, osiem like i wam losuje piętnaście koła, a jak bijecie siedem, to wam losuje zero koła.
Eee.
Jest git.
To nie zaniży cen.
Dobra, cicho.
Dawaj X X tą czekoladówkę. Skoro to nikt nie gra, to tak powiem, kurde. No bo X X na Anarchii tak samo. Oni przypomną z ilością osób. Na Anarchii gra z czterysta osób, z czego połowa to są full boxy. No i się tam po prostu grać nie da, bo na spokojnie. Poza tym nie wybije jeszcze tam, bo tam z cztery osoby na spokojnie cały czas robią live'y, pięć. No i jakby nie wiem, są główne osoby, które tam robią live'y.
No ja tutaj sobie odpalam live'a po prostu, bo sobie odpalę.
No tak, bo no,
Ja wiem, że jak tutaj ktoś bije, bo to są wielkie rapy. E,
no wiadomo, na przykład teraz na rapach robimy tylko streama my, nie? A na Anarchii jest pewnie z pięć osób odpalonych, no i tam się wybić, no to tak samo.
nie wiesz, jak to... Znaczy, jeżeli będziesz tam losował sto koła co sekundy, no to się wybijesz. A ja takim budżetem na razie nie ograniczam, bo dałem donate'a osiemset koła.
Kasty, daj mi moderatora.
No, ogólnie, ale mnie ledwo słychać, czy?
No i dobrze, że go ledwo słychać.
Chyba to.
Na ciebie, no i ci dobrze tak. Masz do dodania coś na start? Mm, nie mam.
Wczoraj dał Unite osiemset typo, osiemset tysięcy Ronaldowi.
Nie, to nie wczoraj, przedwczoraj.
Ale tak misklikiem.
Kasty.
Zamiast osiemdziesięciu tysięcy przelał osiemset, ale tak jedno zero, mniej to tam różnicy nie robi, nie?
Właśnie. Co ci, dobra. Ignore, e, F.
Dawaj X D mu pięćdziesiąt tysięcy.
Co chcesz tym franiem? Bo mi spami, że <laughs> zero procent podatku. Oj.
<laughs> Nagle w kamerze byś się pokazał to. Co tu za Pokémon?
Co to za Pokémon? Ale dobra, pięćdziesiąt koła, nie chcesz iść.
Ty nie rozumiesz słowa nie? Nie, nie można, kurwa, ła, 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 jest kurwa.
Dobra, ale może pisał o czekoladówce może.
No, a czekoladówka nic nie mówił, że nie chce. Znaczy no,
Nawet siekiery pięć trzy, nie wiem. Mm, nie mam takich rzeczy aktualnie. Mam, ale czy mi się chce?
Dobrze. Mm, Jest coś, ktoś inny zainteresowany ofertą yy, pięćdziesiąt koła.
Albo... Nie pięćdziesiąt tysięcy, tylko tylko lodówka.
Albo pięćdziesiąt, albo czterdzieści dziewięć, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Albo miecz warty milion.
No, milion trzysta. Ej. No to daj mi kasę.
No gdybym tutaj dał milion sto w kasie, no to...
No to... Ej, mogę o trzy kafle, trzy kafle, no za mało to jest.
Kasti, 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 kasti.
Co dziki?
Kurde.
Daj mi moderatora.
Po co nie?
On ci nie ufa, tak?
Daj mi moderatora.
Ju...
Będę wyciszał takich łomów, jak tamten byłaś mi, nie wiem czy bolał.
Czemu go nie będzie do wtorku? I u kogo wygrał tyle kasy? Ja widziałem, bo on w topce jest. Wrażony teraz.
Co?
Oj! Dobra, nie.
Wrażony.
Piszę do tego. To było ustawione.
Szósty.
Fiu, fiu, fiu.
Karier.
Dobra, nie. U Kariego. Mm, idę bet o trzydzieści milionów.
Kari, czeku takie... Nie. Czeku Kari to jest taki inteligent. On rozpoczyna live'a, kiedy ma cztery zmianki, dwa jajka i potem żuli od widzów na zmianki, bo sam nie ma. Jakby no trochę dla mnie to jest... Ja u niego nie lubię chodzić. No chce iść beta o sto tysięcy, nie? I mówię na sumę zmianki. Mówię, no sorry, nie mogę o to, bo nawet nie mam tyle zmianek. Ja u niego tam nie chodzę.
Ja rozumiem, jakby się klucze chciał jakieś epickie, legendarne, ale... A zmianki... Każdy musi mieć zmianki. Zmianki to podstawowa rzecz.
Tak jak hazard. Znaczy, nie
E, co? Oj, oj, brat ma troszkę rację.
Ale daj mi
Ale co, arbuz? To daj mi, nie wiem, jakąś dziesięć koła, to ci... To pójdziesz o to. Ja u ciebie nie idę.
Ja mam... Ja mogę iść o trzy tysiące, mam tyle. <laughs> Znaczy mam cztery, to jest dużo.
Chyba że sypem byś poszedł to te trzy koła. Mogę dać ci jedną zmiankę za siekierkę cztery, pięć, trzy?
No dawaj, mogę iść. No, się nie wyciągaj teraz tego, bo to więcej problemów.
No ale czy mi się chce to wyciągać? Mam tą siekierkę niby, no ale te...
Musisz to dobrać jakoś, tak?
Wyciągaj to z tego tak.
No mam niby.
Czy taka ładna z mendingiem nie dawa jakiemuś żulowi.
No to daj trzy koła. E, ja to ogólnie mam dziesięć taków jajek i zebo zbieram cały shulker, tak se? <laughs> Tak se. Oj.
Możesz dać. Nie? Nie obraź.
No właśnie, byśmy cię nie obrazili, jakbyś dał te dziesięć staków mi z klikiem na wymianie. Albo cały sz...
Tak jak ty jemu zardałeś mi z klikiem.
No właśnie. Ja dałem donate, to ty też możesz dać, wiesz. Nie zażulę troszkę, no ale... <laughs> Ehm, pff, miałem dobrą dyniareczkę, ale nie wiem, czy mam aktualne. E, e, chyba będę miał, no ale to cię mogę po live najwyżej tepnąć, nie teraz. Bo mi się... Bo może tam ktoś być.
Tak przed live'em, nie?
No. Ja ci miałem dzisiaj taką historię.
Wycisz może sobie live'a w tle. Znaczy, u ciebie ktoś tam gada, czy Łukasz ten?
Chyba u tego war... Warsta, Warsta. Um,
Wersta, tak.
nie hejtuj, czekaj. Oj! Szybko wyciszenie. Jak wróci, to mów. Nie chcę nikogo nic iść, serio.
No mówię, za późno live'a zrobił.
Dobra. Kurde, nie chcę nic serio iść. Ale no... <laughs> Ty, arbuz, czegoś nie rozumiesz.
Co on pisze?
Idź, zaczaruj losowy miecz, potem ja zaczaruję i tak będę miał... Jak będę miał więcej procent, wygrywam trzy ka, a jak
No to przelej kasę, na tym polega gambling.
ty mi przelewasz kasę, no i dopiero. Bo tak to ja ci mogę napisać, e, zrób jakieś losowanko, nie wiem, na przykład sześć koła, takie małe, to może ktoś przyjdzie.
On jest tylko
<laughs>
No ale za późna godzina już. Chwila, jutro trzeba spalić live'a.
Jutro się odpali live, a może wbije więcej osób. Losowanko jak na Discordzie bym zrobił, to kurde, zaraz by się pięćdziesiąt osób było.
O kurde, sorry.
Szybka bomba i potem do domu. Franie, jeżeli coś chcesz, no to daj mi te trzy koła albo powyżej dziesięciu kafli, to ja zaladuję.
Dobra, nie ma sensu live'a robić, człowieku. Kończymy.
Albo mogę wam losowanie zrobić, ale musi być pięć lajków. Nie wiem, tak dwadzieścia koła.
No mówię, nie ma sensu, no po co mam robić live'a, nikogo nie ma na tym.
Znaczy na live ktoś jest, ale...
A, daj ten miecz.
No to chodź tu. Na pewno ciebie przyjąłem.
Tak.
Jeszcze tamtemu mam oddać kasę. Znaczy, a nie, on w sumie nic nie słyszy. Oj, a w sumie tego, on ma mi oddać, ty. <laughs> Jeszcze tylko piętnaście kafli. Zostało mu do spłacenia w mBanku. mBank to najlepszy bank na świecie dla małych dzieci. Załóż konto teraz. Dobra, jeżeli wbijacie, nie wiem, przynajmniej pięć lajków, to on lubi losowanie aktualne. Szybkie losowanie. I nie wiem, pięć lajków i losowanie wam zrobię. Dawaj te pięćdziesiąt koła. Oj! To donate. Zaraz ci dam. Po transmisji na żywo.
<laughs>
Oj! Uhu, mam e, trzynaście, możesz wygrać, ale nie to nie. Ale ty mi wtedy nie dasz. Jak wygram. Ogólnie to nie zależy od godziny, bo jak e, weekend to dużo osób e, gra, jeśli dlatego jak... Ale wiesz, niektórzy po prostu e, gra, grają w inną grę o tej godzinie. Bo
No, na przykład jest sto czterdzieści osób, tak samo na przykład jakiś dzień, przykładowo w środę też potrafi być sto czterdzieści osób, ale chodzi o to, że yy, wtedy już teraz ludzie na awku stoją.
nie ma takich beciarzy, takich jak Twórcz albo nie wiem, ten Wawrzony. Oni nie dają ciągle betów praktycznie. Oni wysyłają kolejną kasę, jak mają jeszcze beta w drodze.
Czekaj, że to żaba, żaby.
Bo to najlepiej jest robić takie dziewiętnaście live'y, bo niektórzy po prostu kończą o tej godzinie dwudziestej, teraz jest godzina dwudziesta druga. A może ktoś, nie wiem, jutro wyjeżdża gdzieś. Bo jest długi weekend.
Dobra, no kończ live, nie ma sensu, no.
Dobra. Macie trzydzieści sekund, jeżeli ktoś by chciał wbić te pięć lajków, no to mogę zrobić losowanie. Ale to zależy od was. Kiedy kolejny live? Najprawdopodobniej jutro osiemnasta trzydzieści.
A ten arbuz jest jakiś niekumaty.
E, on prawdopodobnie może być jutro, albo może go nie być, z powodu, że mam urodziny. Znaczy, nie moje, ale mam. Z mojej rodziny.
Jego siostra fajna,
Co ty gadasz? Nie.
tylko nieletnia. <laughs>
Dobra, nie. Szybki donos. Dżunk oso. Oj! Ej, coś nie chcesz iść? Coś się tak jest.
Pytałem się go.
Będzie szybko.
Tylko teraz będę?
Albo chyba, że wbijacie siedem, no to wtedy mogę wam podwyższyć cenę.
Mogę wam teraz rozlosować pięć koła. Oj! Oj! Co to widać? Co to widać?
Jestem.
Mogę wam teraz rozlosować te...
Dobra, no wywalone, no.
Yy... Dobra, jest pięć lajków, już wam szybko losuję i kończymy transmisję na żywo. Dobra, piszcie sobie dwadzieścia koła sobie piszcie.
Ja.
I pamiętajcie, yy, dwadzieścia koła i musicie być na Discordzie. Panie, na transmisji siedem osób, a osiem, a sześć napisało. Yy, bot, bot. Też nie zdążę, czy ja nie biorę udziału, bo jakbym wygrał, no to by było scam, full scam. To znaczy wszystkich. Yy, wyszukaj, wyszukaj, wyszukaj. Dobra. osiem osób jest na transmisji. dwadzieścia koła. E, masz czoko na sel? A, a jakie chcesz?
Ty Kasti, zobacz potem TikToka. Aj, fajne, kup, kupię sobie takiego.
Cel z czego? Czekoladówkę.
No po co ci ona? Nie trzymaj tego.
pięć lajków. E, dobra. A każdy już napisał. Głosowałeś. Jest osiem osób.
Dobra, osób.
Jest. Ej, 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 coś mi tutaj nie pasuje. Coś mi tutaj bardzo nie pasuje. osiem osób, a sześć lajków. Jak wbijecie siedem, to wam mogę <laughs> rozlosować po pięć koła. <laughs> Dobra. Losuję. Pamiętajcie, musicie być na Discordzie. Jak wygry wygracie, piszecie nick z Discorda. Wygrywa... Y... <laughs> Dobra, nie. Pisz tego, y, masz trzydzieści pięć sekund, aby napisać nick z Discorda. Dobra, nie. Czemu on ciągle wygrywa? On wygrał chyba, jak było pięć losowań, to on wygrał... Nie wiem. Masz przypięty.
Ej, nick z Minecraft. Było pięć losowań i on chyba trzy wygrał. To jest, nie wiem, on jest jakiś sukienski skibidi. Pay. I ile jest, patrzymy, ile jest lajków, może wam coś jeszcze raz losuję? Nie, dobra. Dobra, no to co ja mam? Mówię, nie będę wam tu więcej przedłużać, kończę transmisję.